Elo, witam, ja tak krótko powiem, że ta seria się dzieje po, po nagraniu wszystkich FNAFów, więc znam tutaj fabułę. Więc zapnijcie pasy i jedziemy. A więc po prostu sobie pójdźmy na dzielnię. Zobaczmy, co tam u sąsiadów. O, widzę, że tutaj sąsiad się wybudował. Ale chatę zrobił. Tego trochę mu to zarosło, jak widzę. Przystanek. Okej. O, a ten dom to ostatnio był w budowie. Halo.
Halo.
O, ktoś tam jest. Ja, ja... Ja zapytać.
Proszę wchodzić.
Co to? E,
W pokoju tu jestem.
co to, to? Um,
Kim pan jest? Co ty tu robisz w moim domu?
ja... Ja chciałbym się zapytać, co się stało tutaj w mieście.
A, no ja tu niedawno mieszkam. A co się miało stać?
A, widzę, że pa pan jest fanem tego filmu.
Tego jestem fa fana, fanem.
Yy, okej.
Proszę pana, tego, tu. Patrz.
Nie, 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 nie.
Tego. Czemu nie? <laughs> Zobacz sobie.
Proszę wy...
Patrz.
Nie.
I co?
Okej.
Nie podoba się?
Nie.
A no, dobra, to o co chodzi?
Dobra. Proszę mi wyjaśnić, co to jest. Co, co to tu robi?
A ty mi mi powiedzieć, że ja to wiem, co to jest? No nie wiem, no jakiś, jakiś miś, nie?
No, to czemu to pana w domu jest?
No to podobało mi się. Było na przecenie. dwadzieścia, była promocja, dwadzieścia procent, to trzeba było nie skorzystać.
Co, jest sklep z, z rzeczami z tych, z tej kreskówki? Mm.
No tu, tu, ta ściana, tu ściana, to nie wiem, nie wiem, czy tyle obrazów.
To proszę, to proszę mnie zaprowadzić do tego.
Dużo obrazów, proszę, proszę pana, tak?
Bym se kupił taki, no, tego sklepu z tym.
Do czego?
Coś.
Ale, no ale to nie jest w tym mieście, ja tu pojechałem gdzieś indziej tam. Ale to chyba jest jakiś sklep, ale nie jestem pewny.
Oj, dobra.
A ja tego nie kupowałem tam.
No dobra, no to proszę mi pokazać.
Ale ja słyszałem, że tam jakieś dziwne rzeczy się dzieją.
A dobra, to pewnie jacyś właściciele bogaci się im odwala od kasy.
No ja niedawno się tu wprowadziłem, więc nie, nie wiem, co się dzieje w tym mieście.
A ja byłem totalnie w innym kraju, okej. A panie, co to jest? To są te misie?
Yy, nie wiem, że pana, jakieś piksele są. Panie.
Nie, to jest chyba numer telefonu.
Dobra, zapoznajmy się bliżej. Siema, Emsus jestem. Ty?
Ja jestem mister Liść.
Czy ja mogę się do domu wrócić?
Nie, za późno. Ale dobra, co, co tu chodzi z tymi misiami? Czemu one są nagle po mieście?
Ale garba ma.
A to co za budynek?
No, widzisz, jakiego garba ma? Widzisz, jakiego garba ma?
No, widzę, ale co za budynek?
No to, to, to jest to właśnie, ta pizzeria. Fredbear's Family Diner.
O! To jest z tej kreskówki bez kitu.
Można tu... Otwarte to?
Fredbear's Family Diner.
Chodzimy chyba, nie?
Czyli ten drugi to jest Spring Bonnie chyba.
Tu jakieś coś, patrz. To.
O, to jest Fredbear.
No. Tu jakieś stoły są. O, patrz.
O kurde. To oni zrobili atrakcję dla dzieci z postaciami z kreskówki.
No.
Okej. A to gryzie?
Fajne to. Zastój.
Nie, nie gryzie.
No gryzie, pa. To gryzie, widzisz?
<laughs>
A dobra, bo tu może nie można na scenę wchodzić, a my tu wchodzimy, sobie to tak. A czemu tu nikogo nie ma, ty?
A. Nie wiem, opu- opuszczone to?
Jakieś automaty są tu jakieś.
Auto ma... Ty, Freddy.
Gramy! O! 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 Wygrałem! Wygrałem! Wygrałem!
E, okej.
Dobra, idziemy.
Nawet jakiś cutout. S...
Nie wiem.
Ty.
Ej, coś tam jest.
E.
Chodzimy, patrzymy.
No, raczej. To jest jakiś dorosły.
Witajcie.
Witam.
Co was do mnie sprowadza?
Yy, ja, ja chciałbym kupić jakieś rzeczy tutaj.
No. Mhm. A jakie? Mamy dużo.
No, widziałem jakieś obrazy tam były fajne. Tu macie jakieś te katauty.
No, mamy. Ale tutaj tak nic na sprzedaż nie ma. Mogę tu jakieś wam książki zaproponować. Ale to jakieś raczej nie do czytania. Ale jak chcecie, to możecie, to mogę was zatrudnić jako ochroniarza. Będziecie ochroniarzami tego.
Ja biorę, bo nie mam i tak co robić.
No to macie kamery w tych skrzynkach i sobie weźcie i, i no i zapraszam do pracy, tak.
Okej. Dobrze.
I macie jeszcze latarki. Więc weźcie sobie po latarce i po monitorze.
A, a o której zmiana się zaczyna?
Możecie zacząć od teraz.
Okej. Kamery Fredbear's Family Diner.
No, no to, to życzę wam powodzenia.
To do widzenia.
Do widzenia.
Żegnajcie.
O.
Boże, kto to był? Jezu.
Nie wiem, to, to musi mieć...
Ale kamery tu są normalnie.
O kurde! Oni to na scenie sobie.
Jest też ten typ tego, jest też pokój tego gościa tu.
No, o tu jesteś ty.
Czyli tu jeszcze też magazyn jakiś jest. Na ósemce, widzisz?
Ej, bez kitu tam trzeba wejść.
Magazyn. No, trzeba zobaczyć.
Tu jest jakieś biuro pod siódemką.
Trzeba zwiedzić to. Z siódemką.
No.
No.
A to jest tu!
Jakiś pluszek tam jest. A możemy tu wchodzić?
E.
Tu kolejne kamery są.
To nie wygląda podejrzanie.
Deska jak deska, nie? Co to jest? Ej, to ja na razie tu nie wchodźmy może, co?
Lepiej to zostawmy. Ja widzę, że jakiś fanatyk tego królika.
No.
Ile tych królików to jest? Jakaś maskotka tu.
Fajnie brzmi.
Proszę, są jakieś drzwi. O!
<gasps> Magazyn.
Tu jest ten magazyn.
O kurde.
Tu jest.
Latarka działa. Tu jest wyjście, okej.
Wejście. Wejście do kuchni.
Nie wiem, no ale...
Burgera chcę sobie zjeść.
Na razie tu się nic nie dzieje.
Ja sobie burgera będę jeść. Chcesz kawałek?
Czekaj, ale... To co to jest? Gdzie ty?
No.
Ja sobie takie coś do domu wziął.
Może to można jakoś wygrać, nagroda jakaś.
Ja bym to wziął, kurde, zajmował po nocnej zmianie.
Tak? Bierzemy?
No, no. Przecież kurde, to może miliony być warte. Ale...
Ej, ale one mnie przerażają trochę.
Nie, są radosne. No pa, jakie fajne. A tutaj?
No.
Jakiś laptop. O kurde, to jest Windows pięć.
Kolejny automat. Co?
Windows siedem tu jakiś.
Wow.
Mamy siódmą.
No.
Jeszcze coś tu może jest. Um.
No. Oj.
Uuu. Jestem w nim.
Ej, ty, jak ty wyglądasz. Wow.
A.
Ej, to są stroje jakieś.
Stroje, w które człowiek chyba może wejść, bo są puste.
No. Jakby tak wejść w nie?
<gasps> Ty!
Co to?
Spring, Springlock Suite Guide. Jakieś instrukcja obsługi Springlocków.
Weź to przeczytaj, mi się nie chce tego czytać.
Zapytaj technika tu, by zretraktował dziesięć mechanizmów sprężynowych. Bezpiecznie z, z re, remove the endoskeleton. A, czyli trzeba jakiś endoszkielet zdjąć i potem można to ubrać jako normalny kostium. I żeby uważać z jakimiś Fredbeara, z jakimiś szczęk, szczękami Fredbeara hydraulicznymi.
Okej.
Ponieważ to może głowę zgnieść.
Co? Ej.
A czy jakieś aktywować fejkowe oczy Boniemu Banowi? Mm. In case of springlock failure, czyli z, y, awaria zatrzasków. Musi być jakiś technik w pobliżu i musisz kontrolować swój oddech. Pytaj od razu po, po pomoc. Nie staraj się ruszać, ponieważ to może striggerować inne mechanizmy.
Aha.
Autorstwa Will, William A.
E.
i Henry E.
Um.
Chyba to jest
Okej.
employee only. Nara, idę na kibel.
Ja też idę.
Ej no. Nie, nie no.
<laughs>
Może jeszcze na kamerę go zobaczę.
O. Masz papier?
Nie.
Nie ma papieru!
<laughs>
Dobra, wytrę o ścianę.
mm.
Już możemy iść dalej.
No ale no, chyba przyjdźmy tu w nocy po prostu.
No dobra, się nic nie będzie działo.
Ja idę do domu.
A gdzie masz dom?
A chwila, mogę z to ukraść?
Muszę...
Dobra, kurde.
No debil.
Spierdzielam.
Debil, debil. No, wr oddaj! Oddaj to!
Nie.
Nienormalny jesteś.
Trudno, ja to muszę mieć.
Nienormalny jesteś.
Podoba mi się.
Jesteś nienormalny.
Jakiś plusztrap to jest.
Ja nie, ja idę od ciebie, weź ty mi idź. Idę od ciebie.
Mm, okej. No ale no jest po...
To jaki? E, stary ten dom jest.
No co, no mój dom.
Twój dom?
No to są lata sześćdziesiąte.
No dobra, nara.
Nara. O, proszę. Jest teraz u mnie w domku. Wypa.
<laughs> A mogę coś się w domu, bo nie chcę się wracać.
Wynocha.
Halo.
Noc cię porąbało. Dobra, wchodź.
O, dobra, mogę. Co, co to? Czemu ty masz głowę w domie i... Czemu ta stodoła jest?
No z sufitu spadło, no. Jezu.
Czy to jakaś stodoła jest? To jest jakaś stodoła u nas w domu.
<laughs>
Co to jest? Ta książka.
Ty. Zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, widzowie, zostawcie łapkę w górę. No.
Dobra, ja idę spać, bo jestem zmęczony.
Ja idę chyba do szafki spać.
Ej. Mamy problem.
Udało mi się, jestem w tym pokoju.
Mamy problem.
Co?
Drzwi są zamknięte. Bez kitu.
Uważaj, bo miś za, za, za tobą jest miś. Uważaj.
Chodź do tego. O.
Jestem, chodź. Idziemy.
Nie, może przenocujmy się tu.
Idziemy tu dalej. Idziemy tym dalej, chodź. Chodź.
E.
Criminal, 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 criminal.